Cześć, siemanko, z tej strony F C Skład. Nagrywam sobie dzisiaj odcineczek z Podłoga to lawa, tylko że wersja balonami, czyli musimy sobie odbijać... Czekajcie, muszę was tak. Musimy sobie odbijać balonem, o. Musimy sobie balonem odbijać i, ta, i jak nam upadnie, to po prostu wygrywasz tą rundę i tak, o. Więc to, dzisiaj naszym gościem jest... Możesz się przywitać. No ładnie.
Hello?
O, jest to Adamix, to znaczy on tutaj pracuje, tylko że go często nie ma. On musi tutaj z naszą reżyserką, której wam nie pokażę, yy, musi pracować, więc o. Dobra, no to co, bierzemy balony. Yy, bierz balon.
Mam.
Dobra, muszę cię oprzeć, tylko tak, żeby... Czekajcie.
Ej, mi jak upuści, to ja to złapię.
Ale nie można łapać. Zaraz wam zasady wytłumaczymy.
Jest, jest.
Zaraz wam zasady wytłumaczymy, tylko muszę oprzeć, tak żeby...
Ja ci to leję.
Tylko muszę to z tego zdjąć, żeby... O. O, jest dobrze. I ogólnie widzowie, do, tą, do tego dywanu tutaj mamy wyznaczone yy, ten.
Mm.
Czekajcie jeszcze.
Mm.
O, teraz jest dobrze.
Mm.
Dobra, no to co? Zaczynamy? Dobra, to zaczynamy. Odbijamy już. Nie, nie, a poczekajcie jeszcze, zasady. Y, zasady takie, że, takie są, że nie możemy, y, nie możemy łapać balonów. Jak nam upadnie, to po prostu ta osoba, dana osoba, która y, upuści balon, no to przegrywa i ta osoba, która odbija cały czas balon, wygrywa. I, i mamy pięć rund. Pięć rund. A nie. Żeby dłuższy odcinek był, to takie dziesięć albo dziewięć rund zrobimy.
Osiem. Tak, tak.
I ten, kto będzie miał najwięcej punktów, to wygrywa ten odcinek i coś dostaje.
Tak, telefon.
No. No aż tak to nie. Dobra, no to co?
Ej!
Zaczynamy! Odbijamy. Tylko tak, żebyś... A jak upadnie na na przykład łóżko, to to możesz sobie wziąć i masz trzy sekundy na to, żeby cały czas odbijać.
Jest? Nie dotknęło nic.
Łóżko, pyk, pyk. Łóżko, hop. Możemy czym chcemy odbijać? Głową, nogą, główką, właśnie takie Dobra, to, to zdejmuj.
Dotknęło usta. Nie chcę tej.
Nie, o nie, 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 sorry, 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 sorry.
Sorki.
Dobra, upadło mi, upadło mi, upadło mi. Było na podłodze. Adam wygrywa pierwszą rundę. Zaczynamy drugą.
Nogą. Żeby też widzowie, widzowie Adamix widzieli, że nie łapie, że wiesz, rzucasz. Oj, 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 sorry. Dobra. Upadło na wózek. Więc mogłem sobie wziąć i... Dobra. Nie upadło! Nie upadło. Adam, widziałeś?
Widziałem cię.
Nie upadło.
Nie.
Dobra.
O nie, mój balon, stop!
Dobra, no to już odpada. Od pierwszą rundę, teraz drugą rundę ja wygrywam, bo tobie upadło.
Nie! No.
Więc teraz ja wygrywam. Czekajcie, bo tutaj mam się... O.
Nie, to masz jeden, jeden.
Czyli jeden jeden jest. No. Dobra, to zaczynamy. Zaczynamy już. Adam. To było przeszkodzenie! Ale dobra, jesteśmy na w małym pod...
Ułóż to!
Upadło mi! Dobra, wygrywasz, jest dwa jeden i zaczynamy trzecią rundę. Czas, start! Dobra, lecimy. Hop, hop, hop. Reżyserki naszej nie widać, bo widzę w kamerze. Możesz się jakby co odezwać. Nie musisz tak na cichaczu siedzieć. Do, o kurde, o nie, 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 ej, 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 ej! Reżyserka, odejdź, odejdź, reżyserka, musisz siedzieć. Mój kamera mi się przesunęła, czekajcie, czekajcie.
Widać ją!
No właśnie, dobra. Cały czas!
No.
A było już wszystko do... Musisz bardziej tam się przesunąć, wiesz? Bo ciebie widać, będę musiał ciebie zamazać.
O! Prawie się...
Dobra? O, jest git. Kawałek ci głowy widać, ale ja tu w miejscu będę.
Wow! Wow! Wow!
Dobra.
Jest! Nie spadło mi!
Dobra, nikomu jak na razie nie spadło. Ej! Ja ci chciałem pomóc tylko wcześniej.
A. Dzięki. I... Wow. Zosia, czemu ty tak cicho siedzisz?
O, no nie może być na filmach, bo wiesz, reżyser, reżyserowie nie mogą być.
No. No wiem.
Tylko czekaj, muszę jeszcze bardziej to. Sorry widzowie, że wam tak, ale o, teraz jest git. Tylko tak źle trochę.
O kurde!
Nie widać nas tak jak chciałem. Muszę być daleko, ale, ludzi, ale reżyserki nie widać.
Wow.
O, <laughs> pomogłem ci.
No, dzięki. I dotknęło usta. Put.
Na te drzwi się wydrywa.
A później też może odcinek z balonów zrobimy, albo z czegoś innego.
Wyrysowanie choinek.
Już robiłem. Ale nie, nie wstawiam, bo źle wyszedł. Czekajcie, bo może tutaj tak słabo widać. Albo patrz, i nawet i o to może. O, to jest jeszcze lepiej, ten balon.
O kurde! Nie!
Spadła?
Nie.
O, tak jest, zobacz jak dobrze.
Aha. Stop! Idę się napić mojej herbatki.
Dobra.
Jak upadnie, to na mnie. Ja też idę się napić.
Dobra, no wy możecie, no ja zostaję cały czas. Dobra, to my lecimy sami teraz. Hop, hop, hop. Czekajcie, dobra. Jest git. Hop, hop, hop. My czekamy na Adama, a my sobie odbijemy.
Jestem.
Dobra, zamknij drzwi.
O, zaraz się nie...
Bo zimno leci, bo zimno leci. Tutaj mamy nagrzane. Grzejniczek trochę...
Nie!
Upadło? Upadło, upadło, ej, już nie grasz.
O nie!
Stop! dwa dwa jest, czwarta runda, z tego co mi się wydaje, to jest czwarta runda, więc co?
Eee! Oła!
Zaczynamy piątą rundę, piątą rundę, więc co? Czas, start! Dobra, na luzaczku sobie odbijamy.
I upadła mi.
Nie będziemy tutaj hardować.
Ła!
Upadło?
No ale ty mi przeszkodziłeś.
No dobra, to niech, to gramy dalej.
No. Znowu mi przeszkodziłeś. To plecami.
No, ale to nie moja wina, że plecami jest! Przeszkodziłeś mi.
Nie.
Tak.
Nie.
Dobra, nie kłóćmy się, bo...
To teraz moja willa.
Regu...
Prawda?
Ta twoja, ja wynajmuję tą halę, a...
No ale potem...
Dobra, już cicho, bo zaraz już... Dobra, lecimy. Jak ci upadnie, to wiesz, że dla mnie punkt.
Ale się zaraz się nie bawię.
Bo?
Co cię nie lubię.
Dobra.
By. Ja się już nie boję.
Siema.
Dobra.
No dobra, no to co, zostaliśmy sami. Musimy sami sobie ten. I też zaraz ten odcinek kończymy, no bo Adamix musiał jechać, bo coś ten. Musiał załatwić u siebie sprawy ten, prywatne musiał załatwić. I ten. No i co, kończymy ten odcinek, bo musiał swoje, Adam, Adam musiał swoje sprawy prywatne załatwić, więc co, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, elo!